Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj zrobimy kolejną aplikację, platformę blogową, trochę jak WordPress, więc zrobimy sobie coś takiego właśnie, gdzie możesz robić nowe posty i inni użytkownicy mogą dodawać posty, prowadzić swoje blogi i różne relacje. Ja już zrobiłem nową aplikację, zaraz zacznę budować bazę danych, a dla Ciebie już na początku mam tutaj nowe zadanie. Zasubskrybuj mój kanał, jeżeli chcesz, aby te materiały były jeszcze lepsze, jeszcze fajniejsze. A ja przechodzę do zakładki Data. Przechodzę zatem do zakładki Data i tam będziemy budowali bazę danych. Zatem zakładka Data. Mamy tu już tabelę z użytkownikami i ona ma też reguły prywatności. Na potrzeby tego tutorialu usuwam te reguły prywatności, wracamy do zakładki Data Types i dodamy sobie tabelę Post. Nasz post będzie miał kilka kolumn. Będzie miał przede wszystkim tytuł, tytuł posta, typu tekst, ok. Będzie miał zawartość, więc nazwijmy to na przykład body, typu tekst, ok. I następnie dodamy sobie jakąś kategorię naszego posta oraz taga. Tutaj tutorial, z którego korzystam, oczywiście linki są w opisie tego filmiku, dodaję option sety, dwa option sety do kategorii. Jeden z kategoriami i drugi z tagami, tags. I tutaj będziemy mieli takie opcje, zaraz je sobie wypełnimy wszystkie, więc będziemy mieli w kategoriach i w tagach już wpisane na dzień dobry jakieś konkretne elementy. Tutaj mamy kategorię na początku, to będzie blog, po prostu jakiś post jest zwykłym blokiem, albo jest country guide, przewodnikiem po jakimś krajach, albo po mieście, city guides. Okay? I w tagach mamy za to konkretne miasta albo kraje. USA, Kanada, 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 Kanada jest. Będziemy mieli też Meksiko, Nowy Jork, New York, San Francisco i jeszcze Teksas. Damy sobie Teksas. Będziemy mieli takie właśnie tagi, takie kategorie i każdy z naszych postów będzie miał oprócz tytułu oraz treści, będzie miał jakąś kategorię, więc category, category i ta kategoria jest typu category. OK? W option secie tags zmienię na tag pojedynczo, OK? A w data types jeszcze oprócz tego, że post będzie miał kategorię, to też będzie miał listę tagów, więc wybieram sobie tutaj tag, tutaj piszę tags, a i to będzie lista, więc zaznaczam tutaj check. OK. I to jest wszystko w związku z naszą bazą danych, bo od razu będzie wypełnione przez Bubble, jaki użytkownik zrobił taki post, albo kiedy był ten post modyfikowany lub też stworzony.
Na początku zrobimy stronę, gdzie nasz użytkownik może się zarejestrować. Zatem tworzymy nową stronę register, add a new page, register. OK, dodam tutaj, że nasza strona będzie typu column, layout ma typu column, no więc wszystko układa się od góry do dołu. Damy sobie tutaj grupę, która też będzie typu column, jej szerokość ustawię dokładnie 600 pikseli. OK, i ustawimy ją na środku naszej strony. Damy tutaj tekst na górze register, register. Ustawimy jej styl na H1, szerokość od 0 do nieskończoności, ale fit width to content, niech będzie na środku naszej tutaj grupy oraz wysokość od 0 do nieskończoności. Dobrze, w tej naszej grupie damy jeszcze marginesy 10, 10, 10, 10 dookoła i niżej będziemy od naszego użytkownika potrzebowali dwie rzeczy. Adres e-mail, więc dodaję inputa, wpisuję w placeholder e-mail, e-mail ustawiam typu e-mail, następnie wymagam to, więc this input should not be empty, pełna szerokość tego dostępnego miejsca, wysokość dokładnie 50 pikseli, marginesy 10, 10, 10, 10. OK. Duplikuję sobie teraz ten element za pomocą Ctrl D i zmieniam na hasło. Będziemy chcieli jeszcze hasło naszego użytkownika, password i tutaj content format też password. Jest password, OK. I na dole dodamy dwa przyciski, register lub albo tu damy sobie po prostu welcome, więc tu damy przycisk register, register jest i drugi duplikuję sobie, drugi to będzie po prostu login, login. Zgrupuję te dwa przyciski w grupę typu row, grupa typu row i w tej grupie ustawimy sobie, że szerokość jest minimalna od 0 do nieskończoności, fit width to content odznaczam, wysokość od 0 do nieskończoności oraz zaznaczę jeszcze, żeby rozrzucało mi te nasze przyciski prawo, lewo. I wysokość tej całej grupy ustawimy sobie, tej już tutaj z tym formularzem, 0. Ok, więc mamy ładnie dociągnięte wszystko. Jak klikniemy w register, to zarejestrujemy użytkownika, więc robimy workflow account sign the user up. W adres e-mail wpisujemy to, co jest w naszym input email value, w hasło wpisujemy to, co mamy w input password value i potem wszystkim robimy reset relevant inputs i idziemy do strony go to page, idziemy do strony index. I to samo zrobimy z przyciskiem login, więc kopiuję sobie cały ten workflow, copy, paste, wyłapuję, że kliknęliśmy teraz w przycisk login i zamiast rejestrowania użytkownika zrobimy logowanie, więc account log the user in i wypełnimy sobie tutaj input email value, input password value. Przesuwam to jako pierwszy krok i usuwam ten krok z rejestracją, a resztę zostaje reset relevant inputs oraz go to page index. OK, super.
Testy, preview, rejestrujemy pierwszego naszego użytkownika do naszej bazy danych. Test @test.oc, jakieś hasło, register, rejestrujemy od razu. Idę do bazy danych i zobaczmy, czy mam nowego użytkownika. All users, jest nasz nowy użytkownik. Tutaj przeszliśmy do strony index, wyłączę sobie tryb debug i za chwilę przejdziemy do kroku kolejnego. Dajmy naszym użytkownikom możliwość robienia nowych postów, pisania nowych postów, więc na początku na stronie index zrobimy sobie przycisk na górze Create a New Post, więc mam przycisk, jest Create a New Post, OK. Szerokość tego elementu ustawimy za chwileczkę, tylko ten layout tej naszej strony ustawię na column. Mamy ten przycisk na górze, OK, do prawej niech nam go dociągnie, szerokość może 250, wysokość 50 i jeszcze jakieś marginesy. No to nie będzie za piękna aplikacja. Pokażę głównie, jak coś takiego szybko można stworzyć. I jak zrobimy sobie, klikniemy w ten przycisk, to pójdziemy do strony go to page, go to page, go to page, do strony new post. Nie mamy takiej strony, więc zrobimy sobie nową stronę new page. Sklonuję stronę register, bo ona będzie podobna. Więc mamy go to page, new, new, new page, new page. Tak naprawdę nie new page, tylko new post, więc zróbmy edycję, zmiana nazwy tej naszej strony. Tutaj new page, zmieńmy sobie new post, new post, OK. I zobaczmy sobie testy. Jesteśmy na stronie index. Klikam w Create New Post i przechodzimy do strony New Post. Super. Zedytujmy sobie tę stronę. Tutaj to mamy Add a New Post. Tutaj usunę ten przycisk, usunę ten przycisk i jeszcze tą naszą grupę całą, która łączyła te przyciski. OK. Tutaj sobie zaznaczymy ją w drzewie. Jest. Będziemy potrzebowali od naszego użytkownika troszeczkę informacji związanych z postem. Na samym dole przycisk Create a New Post. Layout ustawimy szerokość 250, tego marginesy 10, 10, 10, 10 oraz ustawimy to na środku. I od naszego użytkownika będę potrzebował takiej informacji jak tytuł posta, więc tutaj zmienimy sobie na tytuł. Jest tytuł typu zwykły tekst, pole jest wymagane. Następnie będę chciał od naszego użytkownika kategorię, więc tutaj placeholder zmienię na kategory i to też jest wymagane pole, ale to będzie dropdown, więc za chwilę to zmienię w replace by another type i wybieram sobie dropdown. Z listy rozwijanej wybierzemy kategorię. Kategorię z naszych Option setu, więc tu wybieram dynamiczny wybór, option set, category, pokaż mi wszystkie kategorie i wyświetl mi display, OK? I this input should not be empty jest już zaznaczony. Duplikuję sobie teraz ten element i teraz będę chciał jeszcze już nie kategorie, tylko te tagi wybrać, więc zmieniam sobie placeholder na tags, ale będę mógł dograć tutaj wiele takich tagów do jednego posta, więc zainstalujemy sobie plugin multi dropdown, poszukajmy, czy coś takiego, multi select dropdown zrobione przez Bubble, darmowy plugin. Wykorzystamy go sobie, spróbujmy zatem zamienić ten typ na właśnie tamten. Multi dropdown jest, zamieniamy, są nasze tagi, tu będziemy więc wyświetlali tagi, wyświetlamy wszystkie tagi, all tag, OK, current options display, tak, dokładnie to będziemy sobie wyświetlali. Maximum items, nie zaznaczam nic i tagi, tutaj chyba nie można wymagać, żeby to nie było puste. Możemy dopiero to wymagać przy workflow. Zostawimy tak, jak jest tutaj, skoro nie ma tego ograniczenia. I na sam koniec jeszcze raz duplikuję sobie ten tytuł, zrobię go jako niżej, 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 bo oprócz tytułu będę chciał jeszcze wziąć od naszego użytkownika body, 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 treść naszego postu, body. Ok, ale to body to będzie długie, więc replace by another type i zmienimy to w multi-line input, czyli taką kontrolkę, która pozwoli mi przyjąć dużo więcej tekstu. Jej wysokość od razu ustawię tutaj na 500 pikseli. Ok, więc mamy wszystko tutaj już. Mamy tagi, mamy kategorię i mamy tytuł. I jak klikniemy sobie Create a New Post, to pójdziemy do bazy danych i zrobimy Data Things, Create a New Thing i dodamy sobie nowy post, wypełnimy wszystkie pola. W body wpiszemy oczywiście body, input body. W kategorię wpiszemy oczywiście kategorię. W tagi dodamy, albo dokładniej set list zrobimy, ustawimy listę tagów. Tagi weźmiemy sobie z naszego multi-dropdown tags value i tytuł wypełnimy tytułem. Jest. OK, value. Po tym wszystkim zrobimy reset relevant inputs i pójdziemy do strony go to page, do strony głównej, czyli do strony index. Szybkie testy. Odświeżamy aplikację. Jesteśmy na stronie głównej, create a new post. Wyświetla nam się tytuł. Klikam. Nie możemy dodać sobie takiego pustego postu, więc tytuł, title 1, kategoria. Wybierzmy jakąś, tagi, wybierzmy jakieś country, to jeszcze może USA i Kanada, ok. I tutaj mamy body, więc mam body, about, Countries. Treść na temat kraju. Jest create a new post. Tworzymy post, idziemy do bazy danych i zobaczmy, czy nam się to wyświetla. All post mamy stworzone przez kogo? Nie wiem przez kogo, więc możemy sobie zedytować. Tu, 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 tu. Jest, przez test. Ale ja usunę jeszcze tutaj ten fragment, bo tutaj jeszcze jest ciekawa kolumna slug. Ona pozwala nam wpisać coś takiego i jak będziemy chcieli zobaczyć ten konkretny post na stronie przeznaczonej tylko z tym konkretnym postem, to w URL-u nie będziemy mieli jakiegoś brzydkiego ID, tylko będziemy mieli tu ładny napis, to co tutaj wrzucimy. Więc usunę ten post i jeszcze zedytujemy nasze workflow z dodawaniem takich postów, właśnie o to, żeby wypełniać ten slug. Więc zrobimy sobie tutaj slug, set a thing slug, zmienimy rzecz z kroku pierwszego i w slug ustawimy sobie po prostu tytuł parents group, czyli rezultat kroku pierwszego, tytuł. Będziemy po prostu tytuł tu wyświetlali, więc jak wejdziemy na jakiś post, tak jak w WordPressie często jest, że jak sobie wchodzisz na czyjś post, to na górze jest przed data, kiedy post został opublikowany, plus tytuł tego posta. Tu zrobimy tylko tytuł. Zróbmy jeszcze raz odśwież i jeszcze zrobimy jeden test. Dodamy sobie nowy post. Title 1, kategoria wybrana, kraje, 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 możemy kilka ich wybrać i tu będzie body about countries. Jest. Create a new post, wracamy do bazy danych i zobaczmy, mamy, mamy, mamy i slug jest wypełniony tytuł 1, czyli tak jak jest tytuł, oprócz tego, że spacja została zamieniona na myślnik oraz wszystkie duże litery na małe, ale mamy zrobione dodawanie nowych postów, więc przejdźmy do kolejnego kroku. Jak już mamy dodane posty, to zacznijmy je po prostu wyświetlać, więc na stronie głównej index dodamy sobie repeating group, która będzie miała layout typu column, będzie układała rzeczy od góry do dołu, szerokość tego od 0 do nieskończoności i tutaj damy jeszcze margines 20, 20, 20 dookoła tego. Wygląd tego damy wiele wierszy, nie tylko 4, oraz będziemy wyświetlali tutaj posty. Wszystkie posty z bazy danych, czyli do a search for, szukamy postów i posortujemy je losowo, random sorting. Ok, więc raz nam się pokażą najnowsze posty, raz najstarsze, różnie, po prostu będą losowe posty. I wyświetlimy sobie tutaj na początku jakiś tekst, jakiś tytuł, więc ustawimy to na środku, typu H1, wyświetlimy current cells post title. Ok? Szerokość tego ustawię od 0 do nieskończoności oraz wysokość od 0 do nieskończoności.
Następnie dodam jeszcze marginesy tutaj 5, 5, 5, zduplikuję sobie ten fragment i wyświetlę jeszcze kategorię. Post, zmienimy sobie tutaj, duplikuję i wyświetlam kategorię, ale już w stylu może H5. Display i tutaj weźmiemy display. OK, więc mam też kategorię, którą też wyświetlimy sobie na środku. Zaznaczę sobie make this element fit width to content. Tak samo zrobimy tutaj dla tytułu. Duplikuję sobie jeszcze raz to i teraz w stylu body, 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 body wyświetlę sobie po prostu nasze body. Więc wracamy, jest body, ale przypnę je do truncated to 200 znaków. Tylko pierwsze 200 znaków wyświetlę i na końcu pokażę trzy kropeczki. OK, to na samym dole dodamy jeszcze link. Jest link, który też ustawię na środku. Środek, pełna szerokość od 0 do nieskończoności. Fit width to content, wysokość od 0 do nieskończoności, marginesy 5, 5, 5, 5. Wygląd wyświetlimy tutaj, po prostu napiszemy read more i przejdziemy do wewnętrznej strony, do strony z postem. Nie mamy jeszcze takiej strony, więc za chwileczkę sobie dodamy i będziemy przechodzili do strony z tym konkretnym postem. Zrobię więc nową stronę, add new page, post, OK. I stworzymy ją sobie. Pójdziemy, ustawimy ją tak, że będzie wyświetlała konkretny post, więc type of content ustawiam tutaj post. Od razu dodam sobie, że ta strona layout jest typu column i dodam tutaj H1 nagłówek i wyświetlę current page post, tytuł, tytuł, layout, pełna szerokość ekranu od 0 do nieskończoności, fit width to content i niech będzie na środku. Wysokość od 0 do nieskończoności i marginesy 5, 5, 5, 5. Jest. Wracam do strony index. Jest nasza strona index, read more, link, klikamy i tutaj przejdziemy do strony post i przekażemy dane current cells post. OK. Wracam jeszcze do powtarzającej się grupy, ustawię minimalną wysokość wiersza na 0 oraz w repeating group całość też niech ma minimalną wysokość 0. Zróbmy testy. Przechodzimy na stronę, mamy tytuł pierwszy, wyłączmy tryb debug, jest, klikam read more i przechodzimy do naszego postu pierwszego. Dodajmy nowy post, title 2, kategoria jakakolwiek, tagi jakikolwiek, body, bla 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 bla. Możemy coś dłuższego, więc może weźmy sobie lorem ipsum, agree, jest, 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 ok.
I dodamy sobie lorem ipsum. Dodajemy, wracamy do strony głównej i mamy, zobaczcie, drugi post, który nam się wyświetla i tu są nagle trzy kropeczki, tak samo jak tutaj tak naprawdę, ale tutaj te body jest krótkie. Klikamy Read More i przechodzimy do drugiego postu. I zobaczcie, kolejność się zmieniła teraz, bo tu jest losowa kolejność. Nie mamy żadnego sortowania, sortowanie jest tak naprawdę losowe. I tak mamy zrobione wyświetlanie już konkretnych postów. Nasza aplikacja nie będzie dawała możliwości edytowania już tych postów. Jak ktoś coś napisał, to po prostu to tutaj zostaje, ale będzie miała możliwość komentowania tych postów. Więc przejdźmy do strony post i zróbmy sobie na początku. Mamy tytuł, wyświetlimy sobie też kategorię, category typu H2, jest category display. Duplikuję jeszcze raz. Wyświetlimy też tagi, tags, tags, tags. Tagi wyświetlimy sobie w repeating group. Zatem bierzemy repeating group, ustawimy dokładnie jeden wiersz, ale kolumn damy nieskończenie wiele, bo nie wiemy, ile będzie tagów. I tu będziemy wyświetlali tagi, a źródłem danych jest current page post tags, więc mamy sobie tutaj tagi, layout tego od pełna szerokość ekranu od 0 do nieskończoności, niech będzie na środku, wysokość zostawię na razie taką i marginesy 20, 20, 20, 20 i damy sobie tutaj teksty, tekst, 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 typu może H6. Wyświetlimy sobie tutaj w tej naszej repeating group, którego layout będzie row, wyświetlimy tutaj current cells tag display. OK? I ten tekst jeszcze będzie miał pełną szerokość od 0 do nieskończoności i od 0 do nieskończoności tutaj wysokość. OK? I teraz nasza repeating group będzie miała też wysokość 0 oraz szerokość kolumny też damy 0. I zaznaczmy sobie jeszcze, żeby ten nasz tekst tutaj miał fit width to content. Fit width to content. OK. Więc tak będziemy wyświetlali sobie tagi. I tu mam jeszcze tekst, który zmienimy na body, body, body i będziemy wyświetlali treść naszego posta typu body. Preview, zróbmy testy. Zobaczmy, jak to wygląda. Jest nasz post. Tu są nasze tagi z tym związane, z tym naszym postem, ale zedytujmy sobie jeszcze, żebyśmy mieli troszeczkę odsunięte te nasze tagi. Dodamy marginesy do tych tekstów 10, 10, 10, 10, OK. Więc mamy nasze marginesy. Zobaczmy jeszcze te tagi, czy ten nasz post na pewno ma dwa tagi typu USA. Troszeczkę dziwnie to wygląda. Tu jest USA, Kanada, Meksiko, więc pobawmy się. A, to jest po prostu testowy post, więc wróćmy sobie do strony z indeks, naszej strony głównej i kliknijmy któryś post. Jest. Mamy nasze tagi. Nowy Jork. Mamy tutaj drugi post, to jest cały czas ten sam.
OK. Możemy też te posty zmieniać tutaj, wybierając sobie odpowiednie tytuły. Dobra, mamy informację o naszym poście, wyświetla się wszystko. Niżej mamy treść naszego posta, troszeczkę krótsza, więc przejdźmy znowu do lorem ipsum i dodajmy jeszcze jeden post. Title 3. Kategoria blog, tutaj 3. Wybierzmy dużo tagów, żeby zobaczyć, jak się wyświetla dużo tagów. OK. I damy tutaj jakąś dłuższą treść. Damy sobie tyle. OK. Dodajemy create post i wejdziemy w ten post trzeci. Read more. Zobaczmy, tak wygląda. Możemy troszeczkę go zawężyć, więc dodamy sobie jeszcze marginesy do tego naszego tekstu. Tutaj marginesy może lewy i prawy na 50, 50. OK, dobra, zostawmy tak i tak samo damy w tym tekście. Marginesy lewy i prawy 50, 50. Dobrze. I na samym dole obiecałem jeszcze, że będzie możliwość komentowania. Zatem muszę pójść do bazy danych i do naszej tutaj tabeli postów dodać jeszcze komentarze. Comments to będą po prostu teksty, zwykłe proste teksty i to będzie lista takich tekstów. Więc tutaj niżej w Repeating Group wyświetlimy sobie na pełną szerokość ekranu od 0 do nieskończoności typu row. Tutaj damy wysokość, na razie zróbmy 100. Dajmy jeszcze marginesy 20, 20, 20, 20. Będziemy wyświetlali nasze komentarze. Mamy wygląd i tutaj wyświetlamy teksty, a źródłem danych jest current page post comments. OK. Zróbmy, że mamy wiele wierszy. Taki wiersz niech ma minimum 500 wysokości i zmienimy, dodamy sobie tutaj tekst, który będziemy wyświetlali current cells text. Layout tego pełna szerokość od 0 do nieskończoności, niech będzie na środku wiersza. Zrobimy jednak, żeby to była kolumna, ok, więc niech będzie na środku kolumny. Jeszcze raz, czy repeating group jest column, ok. I ten tekst jest na środku kolumny, fit width to content jest. I wysokość tego 0 oraz marginesy 10, 10, 10, 10. Wygląd body jest ok. Dodamy sobie jeszcze, duplikuję ten fragment, tutaj nad repeating group napiszę po prostu comments. OK. Jeszcze raz comments, comments.
Jest. I damy to w stylu, zobaczmy inny styl, może H5, H3. OK. Zróbmy preview i zobaczmy, jak teraz to wygląda. Zatem mamy komentarze i tu jest repeating group z komentarzami, current cell text i zmienimy wysokość tego naszego wiersza na 0 w repeating group oraz całej repeating group wysokość ustawimy minimalną też 0. OK? No i cóż, mamy komentarze. Trzeba jeszcze dodać opcję dodawania takich komentarzy, więc dodam na dole okienko multiline input, szerokość na przykład 500, wysokość minimalna 500, marginesy 20, 20, 20, 20. Napiszemy sobie tutaj add a new comment. OK. This input should not be empty, nie może być pusty. Ustawimy to jeszcze na środku kolumny i na dole dodamy przycisk add comment. Add comment. Też ustawimy to na środku. Jest środek i marginesy 10, 10, 10, 10. Ok, super. I jak klikniemy przycisk add comment, to zrobimy make changes to current thing, czyli zmienimy sobie obecny post, current page post i tutaj w liście komentarzy dodamy nowy komentarz, dodamy nowy tekst, który jest multi-line add a new comment value. OK? I zróbmy sobie tutaj zmianę jeszcze tego, to będzie new comment, new i w workflow, jak już dodamy sobie komentarz, to po tym wszystkim jeszcze zrobimy reset relevant inputs, byśmy wyczyścili sobie ten fragment, gdzie wpisywaliśmy komentarz. Zróbmy testy. Odświeżamy. Mamy tutaj możliwość komentowania. Comment 1. Klikam Enter. Jest pierwszy komentarz. Wyczyściłem tutaj. Comment 2 i klikamy Add Comment. Mam możliwość dodawania drugiego komentarza. Troszeczkę ta kontrolka jest za wysoka, więc zmienimy go sobie na na przykład 150. OK. Teraz powinno być dużo lepiej. Więc mamy comment 3. Add comment jest. Działa. Działa. Mamy aplikację, w której możemy robić posty, możemy je wyświetlać oraz komentować. To niestety już koniec tego tutoriala. Zrobiliśmy bardzo prostą platformę blogową, na której możemy sobie dodawać tutaj nowe posty, wybierać kategorie, które określił administrator, więc nie możemy dodawać nowych kategorii. Tak samo z tagami, możemy wybrać tylko to, co zrobił administrator. Możemy wpisać jakieś body, dać tytuł, potem przeglądać te wszystkie posty, czytać szczegóły takich postów oraz komentować te nasze posty. I to wszystko zrobiliśmy bardzo szybko, robiąc nową platformę blogową, trochę podobną do WordPressa, ale całkiem inną. Więc ja bardzo serdecznie dziękuję Ci za Twoją uwagę. Zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. Cześć!